A właśnie, właśnie, właśnie. Zapomniałem Wam powiedzieć, że jeżeli chcecie zastosować naturalne podłoże, tak jak ziemia, włókno kokosowe lub inne, co tylko wymyślicie, to warto dać na górną warstwę mech torfowiec. Sphagnum moss to jest taki mech suszony zazwyczaj, który roz, jakby zalewacie wodą, on bardzo pęcznieje i pomaga utrzymywać dobrą wilgotność podłoża, co pomaga roślinom, pewnie przy wylinkach też będzie ok i tak dalej. Ale przede wszystkim, co chciałem Wam powiedzieć, że często ludzie właśnie nie chcą używać papieru, ręczników kuchennych, bo wydaje się bardzo nieestetyczny i rzeczywiście nie wygląda zbyt dobrze, nie? Ale w przypadku zastosowania naturalnego podłoża ja bardzo, bardzo go nie lubię i nie lubią go też gekony moim zdaniem, ponieważ jak chodzą po tym, po tym ziemi lub włóknie, przyklejają się te kawałki, te cząsteczki do ich łapek, bo gekony mają przylgi, lamele na swoich paluszkach, dzięki którym mogą chodzić po tych płaskich powierzchniach pionowych. I te kawałki tej ziemi przyklejają się do palców, co je bardzo irytuje. Często nawet gryzą te palce albo gdzieś tam próbują się lizać i ewidentnie im to przeszkadza. Także przez długi czas myślałem, w jaki sposób mógłbym jakby zrobić tak, żeby było im lepiej. Bo bardzo nie chciałem używać ziemi, nie chciałem się do tego przekonać, bo dla mnie papiery były najlepszym rozwiązaniem, ale w przypadku, kiedy zastosujecie mech, torfowiec, ten problem praktycznie znika. Po pierwsze, gekon może sobie się zakopać, jeśli będzie chciał, jeśli będzie mu, nie wiem, załóżmy za ciepło, będzie mógł sobie się tam schować, jeśli będzie mu źle. Nie będzie bezpośrednio chodził po ziemi. I to, to rozwiązanie, wydaje mi się, że wyszło do tej pory tak, jak chciałem. Czyli gekony nie wkurzają się na łapy, dodatkowo zmniejsza się ryzyko zaczopowania jakąś ziemią albo włóknem kokosowym w przypadku mniejszych gekonów, kiedy wrzucacie im świerszcze, a gekon polując złapie kawałek ziemi i zje ją i z czasem po kilku takich razach albo kilkunastu może dojść do tego, że gekon się zaczopuje. E, czyli no powiedzmy coś, czego nie chcemy. Reasumując, mech torfowiec na górną warstwę jak najbardziej jest na plus i ja go polecam, żeby zawsze tak robić i przykrywać ziemię, włókno kokosowe, jeśli chcecie mieć naturalne podłoże. Właśnie, właśnie, wspomniałem coś o zaczopowaniu. E, może Wam się pojawić pytanie, co z opieką weterynaryjną? Czy ten gekon wymaga opieki weterynaryjnej, czy nie? Jakichś wizyt regularnych? Wezmę tylko gekonka, zaraz wam powiem. A, wziąłem akurat inną samiczkę, nazwałem ją Namaste i to jest samiczka, na której chciałem Wam pokazać jeszcze jedną kwestię, opowiedzieć w zasadzie, ale to może zaraz. Jeśli chodzi o weterynarza, słuchajcie, są ludzie, którzy piszą często do mnie taki tekst, co ile mam chodzić z nim do weterynarza.
Albo co ile ja chodzę i czy regularnie na przykład mm, sezonowo odrobaczam i tak dalej. Te gekony naprawdę rzadko chorują. Także w ich przypadku, jeśli wszystko pójdzie dobrze, to możliwe, że nawet nigdy nie zobaczycie weterynarza. Ale no nie można powiedzieć, że w ogóle nie chorują. Zdarzają się różne przypadłości, takie, które no niestety wymagają wizyty u weterynarza. Często jeśli chodzi o jakieś wylinki i tak dalej, które mogą, czyli gekon regularnie zrzuca skórę, tak? Wylinka, linienie, jeżeli zostanie taki kawałek na gekonie, możecie go usunąć, wszystko jest ok, ale w niektórych przypadkach no musicie przejść do weterynarza. No i teraz pytanie, jak często i kiedy? Ja zawsze mówię, że takim pierwszym symptomem, żeby się zacząć niepokoić, jest utrata wagi. Tylko to też nie może być tak, że gekon schudnie gram i będziecie pędzić do weterynarza. To tracenie na masie często łączy się też z takim ogólnym spadkiem żywotności, takiej energii. Gekon będzie bardziej apatyczny, będzie bardziej powolny, nie będzie chciało mu się skakać, będzie po prostu jakby był zmęczony. I to już jest moment, w którym warto pomyśleć o wizycie u weterynarza, bo coś może być nie tak. I ciężko powiedzieć, co, co może wystąpić u waszego gekona. To mogą być pasożyty, które mogą być równie dobrze przyprowadzone z dworu przez brudne ręce, przez kontakt z innym zwierzęciem w waszym domu. To może być e, coś, co przyniesione zostało wraz z owadami karmowymi, bo tak też może się zdarzyć. Także to jest jedna kwestia. Innymi kwestiami są jakieś takie uszkodzenia mechaniczne. Może się zdarzyć, że wasz gekon po prostu coś sobie zrobi fizycznie w terrarium. To też wymaga czasami kontroli weterynarza. Mi tak się nie zdarzyło, co prawda, ale znam parę przypadków, gdzie gekon sobie gdzieś tam rozdarł skórę, coś, chociaż ta skóra jest bardzo wytrzymała, ale może się to zdarzyć. Także w tym przypadku też wypadałoby skorzystać oczywiście z weterynarza. Takimi chyba najczęstszymi rzeczami, które mogą się wydarzyć, to są takie problemy wewnętrzne, które na pierwszy rzut oka nie widać, ale samice mogą wytworzyć jaja bez kontaktu z samcem. O, nie musi dojść do, do kopulacji i tak dalej, żeby ona wytworzyła jajeczka. Te jaja będą zazwyczaj niezapłodnione. Raz na bardzo wiele przypadków zdarzy się, że to jajko będzie miało zarodek i, i będzie to jajko partenogenetyczne, czyli bez udziału samca. Matka wytworzy to jajo wraz z zarodkiem.
Karetka. Mam nadzieję, jakby <laughs> mówię mnóstwo rzeczy, próbuję gdzieś tam to uszczuplić najbardziej jak się da, ale naprawdę to są tak rozległe tematy, że jest mi ciężko. Mam nadzieję, że nie obrazicie się za te wywody, ale dobra, jeśli wszystko jest ok, dotrwaliście do tego czasu, dajcie znać w komentarzu. Powiem Wam tak, jeśli chodzi o samice, mogą się zdarzyć te jajka. Jeżeli jajka będą niezapłodnione, czasami mam wrażenie, że częściej może się coś wydarzyć złego z nimi niż z takimi zapłodnionymi. Zapłodnionymi. Za... niż z takimi jajkami, które są zapłodnione. I w takim przypadku może coś pójść nie tak, jeśli chodzi o ich złożenie. Samica może mieć problem ze złożeniem jaj. Podejrzewam, że wy na początku będziecie mieli problem, żeby w ogóle wyczuć te jaja, żeby jakkolwiek nad tym panować, więc prawdopodobnie będzie się to objawiało tak, że samica będzie traciła właśnie na takich swoich siłach witalnych, będzie coraz słabsza, troszkę straci na masie i to Was zaalarmuje. Jeżeli pójdziecie do weterynarza, może okazać się, że ma zablokowane jajka w swoich jajowodach. Najczęściej są to dwa jaja, czasami produkują też jedno. No taka samica będzie miała usunięte też te jaja ze swojego brzuszka. No i przed nią prawdopodobnie szczęśliwe życie, chociaż jeżeli gekon jest w złym stanie, musicie się nastawić na to, że może się na przykład nie wybudzić z narkozy, bo też tak się zdarzały przypadki u paru osób, z którymi rozmawiałem, że gekon się nie wybudził z narkozy i no, jest wtedy przechlapany. Także jeśli chodzi o weterynarza, zdarza się to naprawdę bardzo rzadko. Naprawdę musicie mieć wielkiego pecha, żeby, żeby takie coś się wydarzyło, ale musicie pamiętać, że zdarzają się takie sytuacje i to nie jest tak, że to zwierzę na sto procent będzie bez żadnych problemów i komplikacji. Także miejcie w głowie, że potrzebne są też środki na to, żeby pójść do weterynarza w razie czego. Przede wszystkim cierpliwość i wytrwałość, żebyście starali się pomóc zwierzakowi. Jeśli chodzi o samce, zdarza się też taka, taka przypadłość jak wypadnięcie hemipenisa. Jest to ich narząd kopulacyjny. Z tyłu pod ogonem znajdują się takie dwa zgrubienia, z których mogą wyjść dwa hemipenisy. I w przypadku samców może się zdarzyć taka sytuacja, że ten hemipenis wypadnie lub zostanie wyciągnięty celowo i potem nie zostanie wchłonięty z powrotem. W takim przypadku, jeżeli te naczynia krwionośne nie chcą się obkurczyć, on ma problem z wciągnięciem z powrotem narządu i może się zdarzyć, że musicie pojechać do weterynarza, żeby najlepiej je uciąć. Miałem raz w przeciągu ostatnich dziesięciu lub jedenastu lat taki przypadek, że samiec niestety nie schował ich z powrotem. E, nic nie pomogło, są też domowe sposoby na to, ale myślę, że kiedyś możemy o tym powiedzieć w innym, w innym odcinku. Weterynarz postanowił, że z powrotem wprowadzi ten narząd tam, tam gdzie powinien być. Na dziewięćdziesiąt dziewięć procent uszkodził w jakimś stopniu tego gekona i Przez to gekon niestety padł. Także u samców może się to zdarzyć. Jest to sytuacja też niezwykle rzadka, ale też się zdarza. Taka mała dygresja, e, taka, tak przypadłościowa. O, ta samiczka, możecie zobaczyć, że już jest troszkę za długo na moich rękach i zaczyna się troszkę wkurzać, przez co otwiera pyszczek. I może płynnie przejdźmy do tego, czy w ogóle to zwierzę da się jakkolwiek oswoić i czy warto i, i czy to będzie zwierzątko na rękę. Tak jak widzicie, zarówno Chunky, jak i... E, jak to masz na imię? Są gekonami dosyć spokojnymi, chociaż Chunky jest zdecydowanie bardziej taka łagodna niż Namaste. Ona w tym przypadku na początku, jak ją wziąłem na rękę, przez około minutę była taka niespokojna i chciała bardziej skakać, ale po chwili się uspokoiła i jest wszystko ok. Zazwyczaj tak się dzieje, że ten gekon na początku będzie bardziej skoczny i bardziej będzie szalał, a po chwili na ręce troszkę się uspokoi i już będzie taki jak teraz na przykład ten gekon. Czyli no niezbyt taki szalony, nie? Także to jest, to jest fajne, ale nie zawsze tak będzie. Musicie pamiętać, że możecie trafić na osobnika, który jest po prostu crazy i on będzie skakał gdzie popadnie i się nigdy go nie da uspokoić. I takie przypadki się zdarzają. Ludzie często pytają właśnie, czy jest jakaś różnica pomiędzy płcią w zachowaniu. Ja zawsze mówię, że wydaje mi się, że samice z reguły są trochę spokojniejsze, bardziej powolne, bardziej mozolne i one tak sobie gdzieś tam na tych rękach człapią dosyć, dosyć powolutku. Ale też są takie samice, które mają pierdzielca, nie? Które skaczą we wszystkie strony świata i nie da się ich okiełznać. W przypadku samców wydaje mi się, że częściej trafia się na, na takie osobniki, które są bardziej szalone i właśnie próbują skakać we wszystkie strony świata, nie widząc zagrożenia, nigdzie jakby skaczą w przepaść, tak? I, i częściej się zdarzają takie samce niż samice, ale też są samce, które są dużo spokojniejsze od niektórych samic. I mam takie samce, które gdzieś tam są wychillowane i wszystko jest mega dobrze i fajnie się je trzyma na ręce. Co w takim przypadku? Jakby nie da się zmienić całkowicie natury gekona. Jeżeli on jest taki szalony, to prawdopodobnie taki będzie, chociaż to zachowanie też się może zmienić w ciągu życia. Może być spowodowane jakimś dużym stresem, na przykład transportem jakimś długim, że to zachowanie się totalnie zmieni i ten gekon będzie się inaczej zachowywał. Ale z reguły, jeśli już jest w jakiś tam sposób się zachowuje, to tak już raczej zostanie. No chyba że tak jak mówiłem, z wiekiem. Jeżeli młody zazwyczaj jest szalony, młody, no tego nie wspominałem, młody zazwyczaj ma dużo energii, skacze i tak dalej, jest dużo ciężej go ogarnąć niż dorosłego. Tak z wiekiem może spokornie gdzieś tam spowolnić te, te swoje wszystkie zachowania i będzie ok, i będzie bardziej e, taki do ręki. Ale jeżeli już macie dorosłego, który jest szalony, może się zdarzyć, że nie uda Wam się już tego zachowania zmienić. Jeśli co, jeśli chodzi o przyzwyczajenie do ręki, no Ja nie mówię zawsze, że dla mnie nie istnieje coś takiego jak oswojenie tego gekona. Jakby jest to jakiegoś rodzaju przyzwyczajenie i on może tolerować was i on będzie chodził po ręce, wszystko będzie ok. Czasami nawet się tak zdarza, że ludziom wychodzą na ręce z terrarium, podkładają rękę i gekon wychodzi, ale ja bym tu się nie doszukiwał jakiejś wielkiej relacji. Nie? Niektórzy przesadzają moim, moim zdaniem i to jest krzywdzące dla zwierzaka, bo mówią, że on gdzieś tam kochają się, on go kocha, tak dalej. W przypadku dzieci spoko, jasne, możecie tak mówić, ale znam osoby dorosłe, które tak gadają. Jakby ludzie, to jest gad, nie? On pewnie ma swój jakiś gadzi iloraz inteligencji, nie? Ale on jest bardzo niski. Jakbym miał przyrównać go i ślimaka, no to myślę, że by było podobnie. No. Chociaż nie wiem, jak, jaki iloraz inteligencji ma ślimak. No i ślimak też nie jest gadem, ale no, mniejsza z tym. Ogólnie te gekony nie są najmądrzejsze na świecie. Musicie pamiętać o tym, że będą skakały w przepaść, będą e, robiły rzeczy, które są po prostu głupie. Więc y, przyzwyczajać go do siebie możecie przez to, że wyciągacie go regularnie na rękę, ale też nie często. Myślę, że raz w tygodniu, dwa razy w tygodniu to jest optimum. Nie róbcie tego częściej, bo to nie jest dla nich jakieś bardzo przyjemne, to jest bardziej przyjemne dla Was. Wyciągajcie go raz w tygodniu, dwa razy na rękę, nie dłużej niż dwadzieścia minut, ja proponuję, bo my mamy trzydzieści sześć stopni ponad naszej temperatury ciała. Ten gekon ciężko znosi wysokie temperatury, powyżej trzydziestu stopni to są dla nich zabójcze temperatury. Im mniejszy gekon, tym szybciej będzie się od waszej ręki ocieplał, przez co będzie to bardzo ryzykowne dla niego. Dlatego trzymajcie go dość krótko, dziesięć dwadzieścia minut max w przypadku dorosłego i będzie wszystko w porządku. Jeżeli ten gekon będzie wam bardzo uciekał, jest taki żywotny, że będzie cały czas skakał na ręce, no to też jakby nie możecie walczyć z tą naturą. Jeżeli chcecie go wyjąć na rękę, to się nie bójcie, wyjmijcie go, ale w kontrolowanych warunkach. Możecie usiąść gdzieś niżej, żeby ręce były blisko ziemi lub jakiejś kanapy, żeby ten gekon nie zrobił sobie krzywdy. I niech ta jaszczurka wam skacze po rękach po prostu, bo może taka jest jej natura, bo może po prostu jest yy, dynamiczna i potrzebuje tych, tego ruchu, bo się trochę boi i tak dalej. Nie próbujcie jej na siłę oswajać, wyjąć możecie, niech sobie trochę poskacze, ale potem wraca do terrarium, do pudełka i możecie na jakiś czas zapomnieć o pieszczotach, bo po prostu te gekony tego nie potrzebują. Tyle w temacie.